Cześć, z tej strony Teinrix i witam was na moim kanale. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co, w co gram i jak mi idzie, zachęcam do subskrybowania kanału, a tych, którzy już są u mnie dłużej, zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmikiem. Dzisiaj porozmawiamy sobie o, o końcu Bee Swarm. Dlaczego koniec Bee Swarm i czemu w ogóle e, mówię koniec Bee Swarm? E, dlatego, że siedzimy już w tej grze dosyć długo, raczej się, może tak, na początek powiem tak, to nie jest, nie jest, że koniec Bee Swarm, że kończę już grać całkowicie w Bee Swarm, nie, nie, nieprawda. E, będę grał, ale mm, odcinki powiedzmy na kanale nie będą pojawiały się tak często jak teraz, czyli codziennie. E, z tego względu, że już jesteśmy na dosyć dużym poziomie i teraz zdobycie czegokolwiek nowego jest no, dosyć trudne i nie jestem w stanie tego robić z dnia na dzień. To jest taki jeden główny powód. No, to jest główny powód. No ciężko mi teraz wam nagrywać jakieś super filmiki pokazujące, o zdobyłem to, zdobyłem tamto, robię to, bo teraz bym w zasadzie robił w każdym filmiku to samo. No bo jednak e, trzeba tutaj teraz dużo czasu poświęcić na zbieranie wszystkiego. Dlatego będzie tego mniej. Będę po prostu starał się zdobywać to poza, e, poza nagrywaniem, no nie wiem jak to <laughs> powiedzieć, poza czasem nagrywania, a filmiki będę wrzucał z innych gier na zasadzie będę testował inne gry na Robloxie. Po, Rob, Robloxie, tak. E, I no potestujemy większość, większość, może nie większość, może mniejszość, nie wiem, zobaczymy. Popatrzymy, jakie są gierki e, i może zrobimy to na zasadzie, że jeżeli wam się jakaś gierka spodoba, chcielibyście więcej odcinków w niej, to, z, mm, to popatrzymy na ilość łapek w górę. O, jak będzie więcej łapek w górę, może, nie wiem, pomyślimy na początek może dwadzieścia albo pięćdziesiąt, to zrobimy kolejny odcinek. Może pięćdziesiąt będzie takim dobrym, nie, nie ma nas aż tak dużo, więc jeżeli będzie powiedzmy pięćdziesiąt łapek w górę, to zrobimy kolejny odcinek z danej gry, a e, tak, no chyba, że, chyba, że mi naprawdę osobiście się spodoba jakaś gierka, to może w niej zostanę e, dłużej potestować ją. E, No, a jeżeli wam się spodoba jakaś i będzie więcej łapek w górę, to oczywiście jak najbardziej posiedzimy w niej i potestujemy dłużej. No, więc tak to będzie wyglądało aktualnie. Takie, takie plany.
I no i to by było na tyle, co chciałem przekazać w zasadzie. Dlaczego właśnie koniec, dlaczego myślę o końcu. Bo tak jak mówię, no nie kończymy gry. Kończymy, raczej kończymy, o właśnie, kończymy nagrywanie tak częste w grze. Chyba nic nie trafię, bo już nie pamiętam co gdzie było. Chyba tu? Nie, tu był. Aj. No, także tak to wygląda. Mm. Tak. Postaram się, wiecie, jak zrobię trochę lepiej Hive, pokażę na pewno filmik. Jak zrobię quest, na pewno pojawi się filmik. Jak coś się wydarzy fajnego w grze, też się pojawi filmik. No, postaram się. Może jakieś e, poradniki czy coś w tym stylu też w końcu nagram takie obszerniejsze, mm, czy jakieś, których jeszcze nie było, to też się filmik jak najbardziej pojawi. No ale tak jak mówię, nie będzie to dzień w dzień. E, także jaka gra kolejna będzie, jeszcze nie wiem, muszę się zastanowić. Mm, ale na pewno coś fajnego. Jest bardzo dużo gier na, na, na Robloxie, których w zasadzie też nie grałem nigdy, więc potestujemy razem, zobaczymy, jakie to są gry. I wiem też, że każdy z was, może nie każdy, e, zawsze chciałby pomóc mi na początku, ale też z drugiej strony zrozumcie mnie, też bym chciał zobaczyć, jak ta gra e, wygląda mm, samemu, tak żebym mógł też wam powiedzieć, e, czy, e, czy tym, którzy jeszcze nie grają, a chcieliby zagrać w daną grę, chciałbym przekazać albo pokazać, jak ja zaczynam, jak się z tym męczę, żebyście wy nie musieli się z tym męczyć, bo nie każdy będzie miał wasze na przykład wsparcie na początek. Więc chciałbym to też pokazać tak jak, jak od zera, jak ktoś nie ma pojęcia o danej grze, jak to wygląda. Są też gry, które mm, grałem kiedyś i chciałbym wam też je pokazać, więc też się na pewno pojawią. Jak je znajdę oczywiście, bo nie pamiętam tytułów. No i tak to będzie wyglądało. Tak to będzie wyglądało. Gdzie nie byłem? Na pająku nie byłem. No więc e, tak się umówimy na razie. Mm, I chyba będziemy tak robili. W, w każdym filmiku jeszcze dam znać e, na końcu e, o tych łapkach w górę, jeżeli chcecie odcinek kolejny, i tak będziemy działali na najbliższy jakiś czas. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Chyba że nie będzie łapek w górę i się gry skończą, no to wtedy może przejdziemy z Robloxa na, na jakieś inne gry, które nie są na tej platformie. Zobaczymy. Zobaczymy, czas pokaże. Mm, dobra, a tak poza tym to sobie połazimy trochę dzisiaj, pobijemy. E, nie pamiętam, jaki ostatnio miałem mm, rekord na, na krabie, ale też było poniżej dwóch minut. Dzisiaj też rano wskoczyłem do gry i, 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 i go ubiłem. I go ubiłem i oczywiście znowu poniżej dwóch minut jest. Nie wiem, jak ostatnio dokładnie było, a co mi teraz pokaże? Aha, dobra, dobra, fajnie. Nie wiem dlaczego to pokazuje, że najszybsze ubicie kraba szesnaście i pół minuty. Czemu to nie pokazuje aktualnego rekordu? No ale dlatego no, nie pokażę wam, jaki dzisiaj był rekord. Ale za to mogę wam pokazać, jaki rekord mam na mrówkach. dwieście siedemdziesiąt dwa. Nie wiem, mam ostatnio taki problem. Znaczy, bo to przez te takie lagi, które są, jak ubijamy moby, że przeskakuje obraz i wtedy nie widzę, gdzie jestem tak naprawdę na tych mrówkach. Może zrobimy jedne mrówki, może się coś uda lepiej. Eee, zobaczycie, o co chodzi, bo tutaj mam taki problem właśnie, że stoję na mrówkach, czy wskakuję w mrówki, jak, jak mi tak przeskakuje, albo staję w ogniu. Takie, wiecie jak to jest. Dobra. Tutaj czasem wbiegam specjalnie, bo chcę złapać ten boss na super krytyk. Oj, tu nie pobiegnę, ale tu już mogę. Dobra. Trochę szkoda życia, ale mam nadzieję, że teraz już nie będę musiał tam wchodzić nigdzie. Dobra. Zobaczmy. Bo w sumie jestem sam. Nie, Koparus jeszcze tam wszedł. I chyba jeszcze jedna osoba była, ale nie wiem, czy wyszła, czy nie zwróciłem uwagi, czy ktoś jeszcze jest na serwerze teraz. Więc trochę powinno... E, oj, nie zdążyłem i stoję w ogniu. E, więc trochę powinno być mniej tych lagów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy po prostu... No i nie zdążyłem. Jeszcze wskoczyłem w kosiarę. Oj, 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 oj. No, jak tak będę grał, to daleko nie zajdę. Uff. Dobra. To tornado mi się bardzo podoba. One zbiera wszystkie tokeny. Zabija mrówki.
I zbiera pyłek. Więc mm, uwielbiam to tornado. Ta pszczoła jest naprawdę mega. Ogólnie zastanawiam się jednak, jednak e, nad zmianą hive'u na niebieski, raczej zmianą. Tak naprawdę jeszcze nie mam e, czerwonego hive'u, mam trochę mrówek, ale mam mieszane, więc nie mogę powiedzieć, że mam nie, czerwony. Przynajmniej na razie, więc może nie nad zmianą, ale zrobieniem niebieskiego, bo tak ostatnimi czasy jak pojawiają się gracze, którzy mają niebieski hive i widzę, ile, jak oni na natro makro są, jak widzę, że ten balon im rośnie na w bilionach, około osiemdziesięciu bilionów dzisiaj widziałem, to aż mnie ciągnie do tego niebieskiego hive'u, przynajmniej na początek, żeby naprawdę mnóstwo e, uzbierać. Wow. Żeby uzbierać. Oj nie, ja stoję na ogniu. E, żeby uzbierać mnóstwo miodu i wtedy ewentualnie przejść na czerwony, a teraz na niebieski, żeby... No i druga sprawa tego jest taka, że więcej zbiera, o zobaczcie jaki lag. E, druga sprawa jest taka, że więcej zbierają te mrówki faktycznie i co za tym idzie, level mrówek szybciej idzie w górę, bo on też zależy od zbierania pyłku. Dobra, trochę to zepsułem. Byłem blisko. Red, blue, critical power, movement speed. No i wolałbym critical chance, no ale także zostawiamy, zostajemy przy starym. No całkiem spoko poszło, jak widzicie. Trochę tam dałem ciała, ale myślę, że nie było tak źle. Więc tak to wygląda. Eee, co ja to przed chwilą mówiłem? <laughs> Ej, Teinrix, no co tam? No co tam? Pomożemy? Czy nie pomożemy? Co potrzebujesz? Hmm. No dobra, ja was chyba nie będę już dzisiaj męczył. O, to zaraz zerknę u niego na hive'ie, co tam jest i mu powiem, co bym zmienił ewentualnie, czy w ogóle bym coś zmienił. E, z wami się żegnam, no bo w sumie dzisiaj nie mam nic do pokazania nadzwyczajnego, wszystko po staremu. No i widzimy się w kolejnym odcinku, myślę, że już w kolejnej grze, chyba że coś fajnego wypadnie mi w grze i będzie warto to nagrać. Eee, No i jeżeli odcinek się podobał, informacje, to zostawcie w sumie, możecie zostawić w komentarzach informacje, jakie gry ewentualnie byście chcieli, żebym zagrał. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście subika zostawcie, łapkę w górę, komentarz. Trzymajcie się, hej!